Witam, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. No i już z, mm, odparliśmy opór tych, tych stworów z cmentarza. Cmentarze, cmentarze. No i cóż, naszym zadaniem jest teraz powrócić do maga. Pewnie będzie to jedna z najtrudniejszych misji w moim życiu, ale mam nadzieję, że ją przejdę. Dobra, a teraz tak na serio. Muszę po prostu teraz... Fuck, tam dojść. Gdzie ty jesteś, ty? Ty. Chodź tu.
Masz, panie, nowego poddanego.
Fajnie. Jestem zadowolony z tego, co tu zrobiłem.
Na twe rozkazy, panie.
Uuu, dużo was.
Rzeknij,
Jep.
Masz, panie, nowego poddanego.
Wszyscy niech wychodzą. No kurna. No, dziadek pójdzie. Drugi dziadek jeszcze też ma pójść. Coś mogę kupić? No nie za bardzo. To może tak.
Twoja wola, panie.
Fuck. Hmm. Ojej, sorry.
Na twoje rozkazy.
Jep, ty też. I okej. Um, zróbmy tak. Pójdziemy do wioski. Zobaczymy, co jest na sprzedaż. O, już nic. Fuck, nic nie ma na sprzedaż. Dobra, to jest na pewno. O, na pewno, wiedziałem. To też może kupię. Do drwala zawsze się przyda. I kolejna różdżka, oczywiście. Nie zapomniałem o tym. Kurna, tego mleka się nigdy chyba nie skończy. Już mam trzysta? No, już mam trzysta. Yy, tutaj. Jest tu wieża magów, czy nie za bardzo? Jak widać, nie za bardzo. Mam tylko jedną wieżę magów? Nie, powinny być dwie. Tutaj się robi jakaś różdżka. Eee, what the fuck? Tutaj? Nie ma. Szkurna. Nie mam pomysłu, gdzie to może być. No dobra. <laughs> Znalazłem. Aj, dobra. Mamy wrócić do maga. Do maga, oh yeah. Fuck. Nie, ta, nie ten klawisz. Mmm. Dup. Wszyscy wyszli? No fucking shit. Wyłazić.
O, ktoś na Skype'ie dostępny. Yy. Dobra, wyłazić stąd. Come on, szybciej. Nie mam całego dnia, do maga trzeba dojść jeszcze w tym odcinku. Kurde. Ech. Jak się, kurde, jak puzzle układają. Ej. Kolejny. O Boże. Ile ich tam jeszcze jest? O dobra, to był chyba ostatni. Już? Wszyscy? To dobrze.
Pełny żołądek i jadka. To kocha.
No to lecimy! Lecimy, lecimy. Gdzie jesteś ty, ty, ty? Ty, magu, ty. Gdzieś tu powinieneś być. Dobra, lecimy prosto tu. I leci nasza armia. Hmm, której nie widzę. O, tu idzie. Gęsiego. No cóż, dobra, to sobie tych wojów zrobię trochę. W końcu trzeba mleko odtegować. O, tutaj topór. Ciebie też zrobię. A co?
Masz, panie, nowego poddanego.
Mm, coś tak mi się zdaje, że za niedługo będzie koniec. A nie, bo jeszcze muszę zdobyć tarczę, hełm i miecz.
Masz, panie, nowego poddanego.
To jeszcze nie tak za niedługo. Ale myślę, że już zbliżamy się do końca tej kampanii.
Moja wola.
Co oczywiście pewnie jest dla was smutne, <laughs> bo już nie będzie kampanii. No ale pamiętajcie, zostanie jeszcze R T S. Mnie cieszy, że jednak mogę sobie pograć trochę w Polan i ponagrywać, bo jednak gierka jest wyrąbista. Dobra. Mm, mm, mm. Chodź, chodź tu Mirko, ty już możesz gadać z nim. Gadaj z nim zdrów. To posłuchajmy, co mają do powiedzenia.
Panie, całyś iście. Znaczyć to musi, że zmarli spokój im należny na nowo odzyskali.
Tak, można powiedzieć, że po krótkim ożywieniu panuje tam na powrót grobowy nastrój.
A posłuczy
Aha, to był suchar.
Nie frasuj się, Mirko, wiem, gdzie leży. Ta ścieżka zaprowadzi was do zamku sobie pana.
O Boże.
W jego posiadaniu hełm się znajduje.
Pewnie nie odda go dobrowolnie.
Zapewne nie. Wieść niesie, że mieszka w tamtych okolicach były sługa sobie pana. Może on wam pomoże.
Jeee, i ta zarąbista muzyczka. Tu, tu, tu.
Na twe rozkazy.
Ciebie bierzemy, dupczaku. Nie ma bata. Wypierdzielać! No, noż. Już myślałem, że ciebie też weźmiemy, a co? No fucking shit, really? Nawet ta muzyczka jest.
Zlecone prace zakończone.
Już kurwa.
Zlecone prace zakończone. Będzie jak rozkażesz.
Okej, jest dobrze.
Pełen to kocha.
E, skończyła się muzyczka. Skończyła się muzyczka. Okej, to lecimy na kolejną lokację. Zdążymy, zdążymy. Jeps. Zamek sobie pana. Jestem sobie panem. O Boże, ale ja naprawdę nie sądziłem, że w tej grze występują aż takie suchary. Już myślałem, że ja jestem sucharem. Yy, znaczy walę sucharem. <laughs> Jestem sucharem. O Boże. O mag. Witaj magu.
Hej, człowieku, możesz tu podejść?
Zostawcie mnie, ja nic nie mam. Kogo innego grabić idźcie.
Nie jesteśmy zbójami. Chcemy jeno o drogę zapytać.
Dokąd udać się chcecie?
Szukamy zamku sobie pana.
Czego od niego chcecie?
Sprawę rady wielkiej do niego mamy.
W dupę mu.
W jego skarbcu, jak wieść niesie, hełm rzadki leży. Chcemy go wypożyczyć. W słusznej sprawie zresztą.
Wypożyczyć.
Kraj mój smok pustoszy, by z bestią się rozprawić, ów szyszak mieć muszę.
Smoczy hełm. Iście w sobie pana on rękach. Zawróćcie lepiej czym prędzej, za nic skarbu tego wam nie odda. Zamek warowny, a was garstka. Siłą go nie weźmiecie.
Musi być sposób na to. Inaczej ten smoczy gad cały lud mój wytraci. Nie znasz choćby wskazówki jakiej?
Ponieważ podłego gada chcesz zgładzić, dam ci radę. Idź na północ, miniesz cmentarz i dalej już łatwo trafić.
Fuck yeah.
W podziemiach cmentarza znajdziesz magiczne miejsce.
Hmm.
Magiczne miejsce? Cóż mi po nim?
Tam odprawisz rytuał, który uśpi mieszkańców zamku.
O, zajebiście.
Potem do skarbca się udasz.
Chyba nawet pamiętam tą misję.
Do rycerskiego rzemiosła przysposobian byłem całe życie, nie do sztuk magicznych i zaklęć.
Tak, to jest to. Ale nie będę zdradzał.
Jak więc rytuały magiczne mam czynić?
Wielceś niecierpliwy, mości.
Dobra, dobra, dobra. Nie chcę wysłuchiwać waszych sucharów. Okej. O, ktoś do mnie pisze. Za chwilę wracam. Wiem, że robię tak dziwnie, ale po prostu może być coś to ważnego. Tak więc do zobaczenia za chwilę. No cóż, jak zwykle kornik albo burak, o Jezu. Dobra, to później sobie zobaczę. Stoper na nowo włączyć. Eee, okej, tu jest jakaś zamiana w niedźwiedzia. Tu jest zamiana w krowę, a tu chyba w coś innego, nie wiem. Dobra, to najpierw idziemy tu.
Moja wola, panie.
Tak, moja wola. No, żeby cię, nie wiem, coś zjadło.
No żeby ci jaja wyjebało!
Proszę, brat.
O Boże, jakie moje rzeczy są dziwne, co ja mówię.
Już gnam.
Nie! Ojej. Hmm. Okej, rozumiem, rozumiem. Okej, dobra.
Stawmy czoło.
Fuck yeah. Trzy, dwa, jeden. Najebać go! O, nie, nie, inaczej. O, dobra, może być.
Au. Nosa zabolało.
Eh. Słaby jesteś. O, kornik się uspokoił. Powiedziałem mu, że nagrywam.
Będzie.
No i oczywiście musiał zrobić tak. O Jezu, jaki długi cel. Ech. Juuu, bum, mamy niedźwiedzia. Fuck yeah. Niedźwiedź. Tylko strasznie pewnie będziesz powolny niestety. Ale to nie mój problem. Znaczy mój problem, ale nieważne.
Już gnam. Nadchodzą.
Way, way, o tu. No pierdolać. Eee, tam. Dużo nie robisz mi. Eee, tyle tych wilkołaków, że nic nie robią. Nic nie robicie.
Dziki rycerz nie woła na ratunek.
O, jaki zbiorowy ten... Eee, jak to się nazywa? Nie pamiętam, jak to się nazywa. Kurde, znowu muszę jakiegoś woja dać, żeby się zmienił w coś.
A już miałem iść do gospody.
Zmienia się w wilka. Oh yeah. Frum? Jestem wilk. Hał, hał. I'm not wilk, I'm snake. Tu, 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 tu. Dobra, przestaję się już bawić. Rup. No. No.
Już gnam.
No jeszcze ktoś dostępny oczywiście. To jest wkurzające. Cmentarz. Cmentarz. To jest cmentarz. Wilczek. O Boże. I am slow motion. Dobra. Wilczku, wilczku, pędź. O kurde. O, o.
Niech mnie przebodą.
Skeletons. No, dużo im się tam nie dzieje. Znaczy się moim nie dzieje. Tym za to w dupę dają. Haha. No pierdzielać, ale zaraz ten zginie. Nie mogę sobie na to pozwolić. Mam za mało ludzi. Za mało ludzi, żeby zginęli.
Nie wygląda to dobrze.
O, jakaś włócznia. Włócznia śmierci. O. O. Fuck yeah. Chodź tu.
Łucznik gotowy.
Bieraj. Jep. To jest to.
Dobra. Zaraz wejdziemy do podziemi, tylko niech tu przyjdzie ten niedźwiedź. Niedźwiedziu, niedźwiedziu. Panie niedźwiedziu. No Boże. Ech, whatever. To ten niedźwiedź niech se tu przyjdzie, a ja wejdę tam.
Jest już nie czas na
Wejdę do tej pieczary. Ojoj, o Jezu. Już myślałem, że ktoś będzie tu. Będzie czyhał na mojego biednego włócznika. Hop. Hmm. Jest tu kto? Jest tu kto? To jest zamiana... Aha, to muszę dać te... te rzeczy. Mhm, rozumiem. Dobra, wilczka już damy tam, gdzie mamy dać. Chodź tu. Wilczek jest. Na swoim miejscu. Dobra, niedźwiadku, jesteś? O, jesteś. Niedźwiadek jest. Dobra. Mm. Niedźwiadek wejdzie tu. Dobra, wy wyjdziecie.
Jest najważniejszy.
Ciekawe, kto będzie pierwszy. O, niedźwiedź. Najpierw niedźwiedź. Najpierw niedźwiedź. Cicho. Co ty nie powiesz, niedźwiedziu? Powoli teraz będziesz szedł, oczywiście. Czemu by nie? A ty co? Fuck, nie. Jezu, jakie ty masz powolne ruchy. Przyspieszę trochę grę. Tup, turup, tup, turup, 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 turup. I to jest na normalne? Tak, to myślę. Cicho. Pyk. Dobra, Mirko, chodź tu. I idziemy. Dalej. Szukać krowy.
Rozprawimy się.
O. Cicho. Tak więc dokończymy to w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa wypierdzielać w zasadzie te strzygi. Nic wam jeszcze nie zrobiły. Idź. Uciekaj.
Jak umierać, to tylko honorowo.
Dobra. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć!